Ojej, misiaczki, jak mi jest dobrze teraz, jaki my mamy, my mamy cały dzień bez szatanów żadnych, bez demonów jakichś, jak jest cudownie. Kasi zniknęły tam może kawałek z rejestru, ale ja też nie mam. Ja jeszcze nie odzyskałem poczytalności w pełni. O, nie mam swojego umysłu w pełni. Na czole mam jakieś znowu dziwne bóle, jakieś inne rzeczy mi się tam produkują. Dowiem się później, co to było, jak już sobie przypomnę. Jeszcze sobie nie przypomniałem, ale jak jest cudownie, jak jest... Ojeny. Jest... <laughs> Jak to jest dobrze nie móc walczyć cały dzień o to, żeby dotrzeć do żony, żeby móc z nią porozmawiać kilka minut, żeby mogła zasnąć znowu. Oh, niesamowite życie. Jak ja się dobrze czuję teraz, jedy. Mam znowu, znowu mam czyste ciuchy, znowu mam swoje ciuchy, znowu wszystko jest poukładane. No, co się zmieniło? Ej, dlaczego ja przed chwilą nie miałem czystych skarpetek nawet? A teraz mam, no mam piękne ciuchy znowu. Okej, dres, ale buty świecące jak dla króla, złote, wszystko ma swoje miejsce. To jest ten portfel, o którym mówiłem dwudziestego siódmego września. A jest yy, jedenastego października, nie? Tak, października? O czym my mówimy? Listo-, październik, listopada, patrz. Jak ja jestem zawinięty, ja mam tak, ja jestem tak retardem zrobiony teraz, ja muszę <laughs> odzyskać siebie, ale to chwilę zajmie, bo ja siebie oddałem całego dla tego procesu. Więc to mi chwilę zajmie, ale no patrzcie, nie chcecie mieć takiego prezydenta? Nie chcecie mieć takiego poukładanego, niebezpiecznego, genialnego prezydenta, który o swoją żonę walczy z całym wszechświatem i się nie da, kurwa, zwariować? Nie ma mowy. Nie ma mowy. To jest ten portfel, o którym wam mówiłem. O sześć dyszek kosztował. Patrzcie, jaki jest piękny. I, i on wciąż pachnie, on jest taki luksusowy. I tu nie ma miejsca na drobne. Ja nie noszę drobnicy. Dlaczego miałbym? Przecież bym był biedakiem wtedy. Ja nie jestem. Bardzo ważne jest, jakich rzeczy używacie. I ja wam teraz jeszcze zrozumcie, patrzcie, w jakim świecie żyła Dorota, bo to, co ja wykrzyczałem, to jest wszystko prawda. I zrozumcie, że trauma dziecka y, trzymana w ciele ponad dwadzieścia lat, ty, to, to może naprawdę wypaczyć przekaz, ale jeżeli ty tego nie wykrzyczysz nigdy, to to się nigdy nie wydostanie i będzie tylko gorzej. To ci będzie rozrywać od środka. To ci będzie rozrywać duszę. To będzie wpływać na twoje otoczenie, na twoją rodzinę, na wszystko, jak ty sobie z tym nie poradzisz, nie przepracujesz. Weź podejmij decyzję, że to się na tobie kończy. Przecież ja tyle nagrywałem podcastów, tyle wam razy o tym mówiłem. Ja to znowu zrobię dla was w piękny sposób, ale tutaj nikogo nie ma! Ty mnie ogląda tylko moja żona i ja i my sobie lajki zostawiamy. Ja właśnie sobie to uzmysłowiłem, bo ja byłem kobietą w ciele mężczyzny. I zawsze, nie wiadomo ile to było tysięcy osób, set osób, to to były głównie kobiety, tak? I kobiety mnie słuchały, albo kobiety w ciele, w ciele mężczyzn, więc tu nie ma mężczyzn, tak? A ja jestem teraz mężczyzną, to wasz przekaz, nie wiem, czy będzie do was trafiał kobietki. Ja uruchomiłem genialną, kurde, Tony Robbins w ciele go, bogini blondynki. Ona musi tylko odzyskać swoją twarz, żebyście ją mogli zobaczyć.
No to ona do was dotrze, to ja może spadam z tego kanału już, co? Po co ja tu jestem? Tu mi nikt nie komentuje, nikt mnie nie lubi, nikt mnie nie udostępnia, ja nie mam zasięgów. Ja jestem tak genialnym, kompetentnym mężczyzną, takim niesamowitym i tu nikt mnie nie ogląda, nikt mnie nie słucha. Po co ja tu jestem w takim razie? Dla siebie? Ja to opublikowałem dla procesu Kasi, żeby ona widziała, że ja to opublikuję, ja się nie wstydzę tego, co mówię i nic się nie wydarza. Ona musiała zobaczyć interwencję policji w naszym domu i jak, jak ona przebiega, żeby do niej dotarło, że to jest rzeczywistość, rozumiecie? Więc ja to musiałem sprowokować. Ja tylko żałuję, że ona nie nagrywała, jak ja leciałem z tymi młotkami, bo byśmy mieli rejestr. No ale nie mogę lecieć z młotkami i się nagrywać, tak? No jak? Muszę mieć asystentkę, a ona się bała włączyć telefon. Bo, bo się bała, że to może być rzeczywistość. Ale mi jest dobrze teraz, o! O, odzyskuję siebie. No i zobaczcie, w jakim, w jakim świecie żyła Dorota, patrz. Ja plecak, tak, uszkodziłem sobie i mówiłem, dzwoniłem do niej po to, żeby on, jej przypomnieć, że ona potrafi szyć piękne ciuszki, takie niesamowite, takie, które kiedyś nie istniały, a ona tylko potrafiła szyć. Ona potrafi rzeźbić tak, że nie potrafisz odróżnić od rzeczywistości, tak samo potrafi rysować, a ona sobie wkręca, że ona ma pracować jako ochroniarz, ty. No ja pierdolę, weź bądź kobietą już i uruchom swój geniusz, przecież w, w kogo ty się bawisz, w kogo ty się wkręcasz, co ty tam w ogóle wymyślasz, ty ochroniarzem będziesz teraz. Prawdziwy ochroniarz w ogóle nawet nie potrzebuje tam stać. Ty, jak ja bym założył agencję ochrony i bym zostawił wizytówkę, to nikt nigdy by nawet by nie pomyślał, żeby wejść do takiego sklepu z jakąś intencją zrobienia czegoś. To jest prawdziwy ochroniarz. Prawdziwy prezes siedzi w firmie i pracuje? Pre, pre, nasz prezydent ma, wasz prezydent ma coś do zrobienia, tak? To on jest niekompetentny w chuj. To jest jakiś kurwa cebularz, co on tam udaje? Co on ma do zrobienia? Co on ma do zrobienia? Powiedz mi, pokaż mi kompetentnego prezesa, który siedzi w firmie i pracuje. Nie istnieje taki, bo tam się wszystko wydarza za niego. On tylko zgrywa rejestr raz na re, jedną godzinę w tygodniu i czasami do niego zadzwoni telefon z pytaniem, na które on odpowie tak, nie. Chyba że on naprawdę lubi pracować, to on tylko odbiera telefony tak, nie, ale z różnych krajów, w różnych językach. No przecież Richard Branson, Tony Robbins, przecież oni mają pełno biznesów i co, oni nie mają życia? Siedzą w biznesie i klepią? Na czym jest państwo, jeżeli nie dużym biznesem? No jeżeli ten gość siedzi i tam udaje, że coś robi, to jest fuj niekompetentny. Co on tu zrobił? COVID wpuścił, rozpierdolił gospodarkę, ty założył wam maskę, na takie nielogiczne jakieś rzeczy wysyłał kurwa w komunikatach. W kogo wy wierzycie? Wy wolicie takiego prezydenta niż mnie? Naprawdę? To ja się zawijam, ty. Ja się zawijam, jak was tu nie ma, żeby na mnie głosować, żeby to zrobić, bo ja i tak nim jestem i ja ten kraj naprawię, ale tylko dla siebie. Ja was nie wpuszczę już wtedy. Wy będziecie mieli swój, z covidem, cebulą i kurwa przepisami, które nie istnieją, ale was wiążą. No to albo chcecie mnie, albo chcecie takich, ty. No ale to wtedy zdecydujcie. Bo nie może istnieć rzeczywistość z iluzją naraz. Albo wierzysz w iluzję, albo wierzysz w rzeczywistość. To jest tak jak po... Jest takie słynne powiedzenie. Ty nieważne, czy wierzysz, że możesz, czy że wierzysz, że nie możesz. W obu przypadkach masz rację. No to albo weź, uwierz we mnie i akcją mi pokaż i czynem i, i zaproś tu innych ludzi, żeby oni mnie oglądali, żebyśmy mogli się spotkać na żywo, bo ja bym chciał na żywo rejestrować. I na żywo będą pytania tylko za dolarki. Ale jak was tu nie będzie, ja nie mam do kogo nagrywać, to nie będę nagrywał, bo ja tego nie potrzebuję. Proces mi się skończył. Katarzyna już ma, Katarzyna już sama się rejestruje i ona kurwa teraz, pff, ona teraz będzie robić robotę. Ja nie muszę.
Ja mogę zniknąć, ja robię taką anonimową, wy nie wiecie, ile ja rzeczy naprawiam jednocześnie, ilu ja ludzi leczę, wychodząc. To jest moja praca, ja nie potrzebuję pieniędzy. Ty masz mi wysłać dolarka, żebyś rozumiał, że to jest kontrakt, to jest wymiana energii, patrz. Zbierze się tysiąc subskrybujących, tak? dziesięć procent z tego w ogóle chcę słuchać, a dziesięć procent z tego kliknie dolarka. I tam w ogóle może jakieś jedno sensowne pytanie będzie. No ale dziesięć dolarków wpadnie, tak? To co, ja mam za dziesięć dolarków siedzieć i nawijać o sensie wszechświata w taki sposób, jak nikt inny nie potrafi? To jest, to jest warte tego? No jeżeli się tak umówimy, to tak, oczywiście, przecież pieniądze dla mnie nic nie znaczą, ale dla ciebie znaczą, więc musi być jakaś wymiana energii. No musi być, bo inaczej ty nie, nie rozumiesz, jak działa rzeczywistość. Próbujesz za darmo na darmo i siedzisz i nie ruszasz się dalej. Kupujesz książkę i nie czytasz. I leży na regale. No i super wygląda tam, ładnie. A twoje życie wciąż się nie zmieniło. Musisz trać dolarka, żeby nastąpiła wymiana energii. Taki jest kontrakt, tak? To teraz się umówmy. Ja wam nagram na żywo relację, gdzie możecie kliknąć dolarka i zadać pytanie. I dostaniecie ode mnie odpowiedź niesamowicie, kurwa, kompetentną i taką piękną, że od razu wam wejdzie i całe życie zmieni. Ale dolarka musisz wysłać, żeby zadać. Ja nie, ja, ja za darmo nie odpowiem. Rozumiesz? To teraz zrób tak, żeby tu się pojawiło tysiąc osób, bo jak nie będzie tysiąc subskrybujących, to ja nie włączę relacji na żywo i nic więcej się nie pojawi. Ja mam w piździe to. Albo w chuju, albo gdziekolwiek indziej. Dla kogo ja to robię? Jeżeli ty nie chcesz płacić pieniędzmi, to zapłać szczerą intencją, wolą, akcją. Rozumiesz? Pamiętasz ciąg przyczynowo-skutkowy? No bo zobacz, jeżeli ktoś, ja bym komuś zmienił życie teraz, tak? I on jeszcze nie ma kasy, bo do tej pory wierzy, że nie może mieć i okoliczności tak się przyłożyły, że on nie ma hajsu, ale on mnie widzi z daleka i ja mu zmieniłem życie jakimś kurwa wideo, ty. I on teraz biegnie, żeby mi otworzyć drzwi. I to jest dla niego, on mi w ten sposób wyraża szacunek. I gdybym ja nie pozwolił mu tego zrobić, tak jak niektórzy ludzie, tak jak Andrzej Starzec się zachowuje, który udaje, że wiesz, jest skromny, a nie jest i w ogóle mega strasznie ci życie robi. Udaje, więc takie życie ma. Takie życie jak udaje, takie ma. No może udawałby lepsze, może lepsze by miał, ale ja wam proponuję, nie udawaj, rób z serca. Tylko chodzi mi o to, że zobacz. No ten, ten przykład, jest młody chłopak, tak? Takim jak ja byłem, jak jeździłem do Wawrzyniaka. Ja na wszystkie promocje jeździłem, mnie nie było stać na, wtedy na, na pełne ceny, ale jeździłem, robiłem, szukałem, zapisywałem i jedno szkolenie cztery razy oglądałem. To teraz tak samo zrób. Podoba ci się jakieś moje wideo? Coś tam ci weszło, ale nie weszło. Obejrzyj je kurwa dziesięć razy, ja swoje oglądam. A ty nie będziesz? Chociaż to ze mnie wypłynęło? No to wtedy mnie nie szanujesz, uważasz, że tu nie ma nic cennego i tak samo algorytm uważa. I nikomu tego nie pokazuje. Nawet jeżeli to jest jeden facet, który przyszedł dla mnie, mnie posłuchać, to słuchaj, patrz. Znalazłeś jakieś wideo zajebiste, weszło ci, trzęsie tobą. Jeszcze nie rozumiesz, ale trzęsie tobą. Oglądaj je kurwa dziesięć razy, zostaw mi komentarz i niech to będzie kropka, ty. Kropkę zostaw. I ja ci nad, pod tą kropką odpowiem kropkę. I ty mi pod moją kropką odpowiesz kropkę, a ja ci pod twoją odpowiem kropkę. I siedzimy, dwóch wariatów, ty. Jeden zwariowany taki, że niemożliwy, a drugi szalony taki, że aż piękny. I sobie kropkami napierdalamy. Ale algorytm jest algorytmem i on widzi, że tu się toczy, toczy dyskusja polityczna, ty.
Taka niemożliwa, że aż szalona. Taka burza tu się dzieje, tam mózgi, rozumiesz? Wymieniają się takimi informacjami, patrz. I on pokazuje to komuś. I ktoś tu wchodzi i powie, ty, co tu się dzieje? Że tutaj jeden gość ogląda dziesięć razy, więc jest wyświetleń dużo, więc to jest cenne, a tutaj jest taka burza komentarzy, że aż tyle kropek się pojawia. I nagle algorytm to wyświetla jeszcze większej ilości osób i oni już sami nie wiedzą, o co chodzi, ale klikają i się podoba i robią to samo. I nagle tu jest dziesięć tysięcy osób i ja mam już sto dolarków i ja już nigdy więcej nic nie muszę robić. Ja sobie wstaję, klikam sobie moje piękne urządzonko, które mi samo mieli kawę, samo ją robi, robię sobie swój rytuał, idę sobie pośpiewać, idę sobie potańczyć, idę sobie z synem, kurwa, nie wiem co zrobić, ty. Pograć w ping-ponga. <laughs> Nie mam pojęcia! Rozumiesz? Siadam sobie, odpalam audycję na żywo. Wpada sto osób, sto pytań, ja mam sto dolarków i, z-, i ja mam życie pełne marzeń, ja nic więcej. Ja uwielbiam słuchać swój głos, ja się bardzo lubię zachwycać swoim geniuszem, ja się nie wstydzę tego. Bardzo lubię się słuchać. Ale ja mam tyle wi-, wideo do odsłuchania swoich, których wy nigdy nie widzieliście. A tu jest tyle, że tu już powinno być milion osób, a jest jedna i jeszcze nie klika nawet na dodatek. Dla kogo ja to robię? Dla siebie? Dla ciebie? Dla nas? Dla mnie? Nie wiem. Pokażcie mi, czy wy tu jesteście, czy nie. Bo następne już będzie tylko na żywo i będzie tylko jak będzie tysiąc subskrybujących. I to jest, to jest ostatni warunek, bo ja wcześniej mówiłem, że znikam po to, żeby wam pokazać, że nieważne co mówisz, ważne co robisz. Ojcu powie, ojcu nagrałem, no, wysłałem, że zostawię mu taki śmietnik, jaki mnie otaczał przez całe życie i przywiozę mu klucza, a zostawię mu porządek. Żeby mu uzmysłowić, że nieważne co mówisz, ważne co robisz. Jak mógłbym mu bałagan zostawić? Oczywiście, że mu zostawię porządek, chociaż mnie oszukał i zachował się jak kutas i ostatnia ściera i jeszcze nie wiadomo ile innych epitetów mógłbym tutaj wrzucić. No ale i tak mu zostawię porządek. O kogo ja walczyłem? Chciałem o niego walczyć od kilku miesięcy, kurwa. Codziennie jeździłem z dwoma, z dwoma workami gówna, wychodziłem z jego domu, transformowałem to i, i wracałem znowu, ty. No i znowu, i znowu, i znowu. I tak codziennie. Trochę mu poprawiłem w, w umyśle instrukcji, trochę w ciele, trochę lepiej się zaczął ubierać. Potem pojechałem, zagroziłem, wysłałem mu es em es a, nie, nie, wysłałem mu maila. Kocham cię, e, to był tytuł. Tato, zawsze będę cię kochał, nieważne jak się będziesz zachowywał, nic nie możesz zrobić, żebym przestał cię kochać, ale nie będę tolerował twojego szaleństwa i weź odpowiedzialność za swoje życie czynami i udowodnij mi, że wziąłeś odpowiedzialność za swoje życie i otoczenie czynami, albo nigdy więcej mnie nie zobaczysz, a potem jadę go zamordować, ty. I piszę do mojego przyjaciela, jadę zamordować mojego ojca, przyjaciela w cudzysłowie oczywiście, piszę do mojego przyjaciela, tego prezesa, co mnie tak jak sukę potraktował, jak śmiecia ostatniego. Ja do niego piszę, bo on zadzwonił do mnie po ośmiu godzinach wtedy, kiedy ja przyjaciela potrzebowałem natychmiast. Po ośmiu godzinach do mnie zadzwonił łaskawie. I tuż po tym, jak on do mnie zadzwonił, ja do niego piszę, jadę zamordować mojego ojca, ale wolałbym pójść na szoty orzechowe do Nowego Lumi. To wiesz, jak nie byłeś dla mnie, ale może będziesz dla niego, co? Bo ci się piosenki Andrzeja podobały. To weź może chociaż uratuj go, żeby on się nie musiał zabijać moimi rękoma. Takiego es em es a wysłałem. I co? I tamten debil udawał, że nie dostał, ty. A piosenkami Andrzeja się zachwycał, zrozumiesz? I gdybym ja naprawdę jechał zabić mojego ojca, nie tylko go obudzić, To on by już nie żył, ty, bo jakiś debil w ogóle nie wolał udawać, że, to, że, że nie widzi i nawet nie pojechał, kurwa, się zorientować, co się dzieje, ty. Taki jest zesrany. A on udaje kompetentnego, elokwentnego prezesa, goni za papierem toaletowym, chociaż już ma więcej, niż by mógł potrzebować i córkę ignoruje, której nigdy nie zwróci miłości ojca pieniędzmi, bo miłość ojca to jest obecność niezmącona niczym. Zobacz, jakie popierdolone życie wy żyjecie. Co z tego, co ja mówię? Wy nie wiecie, co ja zrobię, ja wiem. To jest teatr dla was wszystko, ale to nie znaczy, że to nie jest prawda. Ja tak mogę robić, żeby to było jednocześnie i to, i to. Ale ja tak mogę zrobić, ty jeszcze nie potrafisz, ja cię mogę nauczyć, no ale weź mnie wybierz na prezydenta wtedy. Chcesz mieć COVID znowu, kurwa, tutaj czy nie? Bo u mnie nie będzie. Ja ci gwarantuję, że do mojego kraju nie wjeżdża COVID, jak mógłby? Jak mógłby wjechać COVID do kraju, którego ja jestem prezydentem, kurwa? Jak on nie istniał nigdy, ty? To był taki, kurwa, wymyślony pomysł, że aż niemożliwe, ja go tak mogę rozklepać na tyle możliwych sposobów, że on zniknie w tylu rzeczywistościach, że ty nawet nie zdążysz się zorientować, co się stało, że nigdy maseczki nie miałeś na twarzy. Za chwilę zapomnisz w ogóle, to był tylko brzydki sen. No ale weź już chodź tutaj. A ja idę do sklepu. No. Siemanko, widzimy się na audycji na żywo albo wcale. Cześć, cześć.